Nasz mózg jest taki wspaniały, jesteśmy tacy mądrzy, tacy rozwinięci. A tymczasem, żeby się naprawdę nauczyć od takiego angielskiego, trzeba najpierw ten mózg oszukać.
Your brain, brain, brain.
Każdy z nas to zna. Siadacie do nauki zmotywowani jak szlag jakimś na przykład ważnym egzaminem, który musicie zdać, albo sprawdzianem. Siadacie, otwieracie zeszyt, książkę czy inną tam aplikację do nauki słówek i cała ta motywacja znika jak za dotknięciem magicznej różdżki w przeciągu szalonych trzydziestu sekund. Oczywiście trochę przesadzam, ale przyznacie mi chyba, że coś w tym jest. Motywacji nigdy nie macie, mamy tyle ile planów i ambicji. A dlaczego? A bo leniwi jesteśmy. Nie chce nam się robić czegoś, co nie sprawia nam przyjemności. Banał? No pewnie, ale też najprawdziwsza prawda. Ot na przykład pasowałoby odpowiedzieć wreszcie na tego ważnego maila. No, pasowałoby. Ale przecież e-mail nie zając. A w sumie mógłbym obejrzeć jeszcze ten jeden odcinek.
What about this?
Pasowałoby zrobić te trzydzieści brzuszków, które obiecałem sobie, że będę codziennie robił. Tak, to tak naprawdę nie jest żaden wysiłek. I nie potrwa to długo, ale najpierw zobaczę jeszcze, co tam na Insta. Słówka miałem powtarzać. Miałem, ale spokojnie, przecież jeszcze dzisiaj zdążę. Teraz mam tę inną rzecz do zrobienia. Tę te, te ważną tapetę miałem zmienić w komputerze. I tak codziennie, od lutego. Jeżeli naprawdę chcesz coś osiągnąć, jeżeli naprawdę chcesz się czegoś nauczyć, musisz oszukać swój mózg. Musisz wmówić mu, że to, co robisz, nie jest wcale niemiłym obowiązkiem, tylko czymś, co lubisz, czymś, na co właśnie teraz masz ochotę. A najlepiej zrobić to, łącząc jedno z drugim. Obowiązek z przyjemnością. I w dodatku tak, żeby wydawało się, że tego obowiązku nie ma. Nawet niekoniecznie, żeby się wydawało, żeby go w ogóle nie było. Nie jest przecież żadną tajemnicą, że ludzie grający w gry online, szczególnie na anglojęzycznych serwerach, potrafią nagle opanować język obcy w tempie nieporównywalnym do żadnych kursów czy szkół. Dlaczego? Dlatego, że według ich mózgów oni się nie uczą. Oni robią coś przyjemnego. I dokładnie tak samo jest, kiedy ktoś słucha muzyki w języku obcym i próbuje sobie tłumaczyć teksty, kiedy ktoś ogląda filmy, seriale, kreskówki.
Hey, Who's that handsome guy?
Lub kiedy znajdzie sobie dziewczynę, chłopaka bądź przyjaciół anglojęzycznych, czy obcojęzycznych w ogóle. Przykłady można mnożyć. Znajdź swój sposób. Zastanów się nad tym, co lubisz robić, co robisz regularnie, co sprawia ci przyjemność. A następnie spróbuj połączyć to z nauką języków obcych. Lubisz biegać? Wrzuć sobie na słuchawki jakiś angielski podcast. Czytasz książki? Zacznij czytać po angielsku. Spędzasz codziennie kilka godzin na Instagramie czy innym TikToku? Oglądaj anglojęzyczne konta. I mówiłem już o tym w kilku odcinkach, ale powtórzę jeszcze raz. Największa rewolucja w moim rozumieniu języka miała miejsce, kiedy w wieku bodajże dwunastu czy trzynastu lat całe wakacje spędziłem oglądając Cartoon Network.
Hey, who's that handsome guy?
Po angielsku, bo tylko taki wtedy był. Oszukaj mózg, że to, co robisz, to wcale nie jest nauka, bo to nie będzie nauka, ale ty się będziesz uczyć. I to jest najskuteczniejsza metoda, jakiej kiedykolwiek spróbujesz. Przestań się uczyć, żeby się wreszcie nauczyć.
Study later! Party now!
Aha, oglądanie Rock Your English to też przyjemność, prawda? Prawda? Tak samo jak wzięcie udziału w kursie na żywo, online. Ze mną. Czysta przyjemność. Jeżeli się z tym zgadzasz, to zapraszam na w w w kropka rock your english kropka p l, bo właśnie wystartowały zapisy na kursy jesienne. Chyba że oglądasz to dużo później, ale to nic, tak czy siak zapraszam na stronę po aktualną ofertę. Oczywiście możesz to mieć wszystko w nosie i wrócić teraz na te swoje anglojęzyczne TikToki i inne Instagramy. Luz, tylko anglojęzyczne. Bawcie się dobrze. Przecież to nie nauka. A ja idę się uczyć niemieckich słówek. O, nowy film Marka Mansona. Hmm.